Pewnie wielu z was zastanawiało się nieraz, co stało się z mieczem Luke'a Skywalkera po wydarzeniach w mieście w chmurach. W legendach miecz połowy historii miał wielu właścicieli, od Ugnaughta Grogina po imperatora Palpatina, dla którego było to trofeum. Następnie był dzierżony przez klona Luke'a, by później być oddany Marze Jade. Lecz w nowym kanonie tak naprawdę nigdy nie dowiedzieliśmy się, co tak naprawdę stało się z mieczem po walce Luke'a z Vaderem i skąd wziął się trzy dekady później u Maz Kanaty. Najnowsze cztery zeszyty komiksów z uniwersum Star Wars z dwa tysiące dwudziestego roku wyjaśniają pierwszą z tych tajemnic, czyli wiemy już, kto odnalazł miecz Skywalkerów w mieście w chmurach. Zapraszam do oglądania.
Where'd you get that?
A good question. For another time. Take it.
Zaraz po wydarzeniach z miasta nad Bespinem, Luke Skywalker na statku rebelii poddał się zabiegowi wszczepienia cybernetycznej ręki. Nadmienię jedynie, że jeszcze przed tym Millennium Falcon zaraz po odlocie z systemu Bespin wspomógł flotę rebelii, która została zaatakowana przez siły Imperium. Tam Luke okazał niebywałą siłę w mocy, sam jeden niszcząc paręnaście tajów. Luke na pokładzie jednego z ocalonych statków rebelii po zabiegu doznał wizji mocy, w której ukazała mu się tajemnicza kobieta chwytająca jego miecz świetlny, każąc Luke'owi podążać za swoim przeznaczeniem. Młodemu rebeliantowi nie trzeba było powtarzać tego drugi raz. Postanowił on jak najszybciej wrócić do miasta w chmurach i odnaleźć miecz świetlny swojego ojca, jak również i tajemniczą kobietę, w której wielu fanów upatruje już debiut w nowym kanonie Mary Jade, ale ja raczej na taki obrót spraw bym nie liczył. Oczywiście powrót do systemu Bespin nie mógłby być łatwy i przyjemny. Po paru dniach miasto zostało całkowicie opanowane przez Imperium, więc Luke, Lando, Leia i R dwa D dwa musieli znaleźć dyskretniejszy sposób na dostanie się do niego. Po paru chwilach skradania się, Luke i R dwa dotarli do miejsca, w którym powinien znajdować się miecz rodu Skywalkerów. Okazało się, że jest to jedno wielkie wysypisko złomu, który przez lata zgromadził się na najniższym poziomie miasta. To stamtąd ugnoty pracujące w mieście brały części zamienne służące do napraw różnego rodzaju urządzeń. Przeszukanie całego wysypiska zajęłoby Luke'owi więcej czasu niż miał w zapasie, więc wpierw postanowił prosić o pomoc znajdujące się tam ugnoty. Kiedy ten plan nie wypalił, postanowił sięgnąć mocą po swój miecz. Wtedy też doznał drugiej, bardziej intensywnej wizji mocy, w której ukazały mu się wydarzenia z przeszłości, jak i znów tajemnicza kobieta. Jednakże zobaczył również Leję zamrożoną w karbonicie. Tak, Leia w tych komiksach została zamrożona w karbonicie tak samo jak wcześniej jej ukochany Han Solo. Niestety jej akurat nikt nie powiedział, że ją kocha przed włożeniem do zamrażarki.
I love you.
I know.
No cóż, feels bad, man. Po wizji Luke zrozumiał jedną z ważniejszych lekcji Jedi, którą starał się mu przekazać Yoda. Zrozumiał, że miecz jest tylko narzędziem, który nie jest mu potrzebny do stania się obrońcą jasnej strony mocy w galaktyce. Luke stwierdził, że zostanie Jedi, nawet jeżeli już nigdy więcej ma nie zobaczyć miecza świetlnego swojego ojca. I to wszystko stało się po części faktem. Luke został mistrzem Jedi, a miecz Anakina Skywalkera został mu oddany trzydzieści lat później przez Rey na Ahch-To, a dalej wszyscy wiemy, jak to się potoczyło. Ale co stało się z mieczem w mieście w chmurach? Po opuszczeniu złomowiska przez Luke'a, jeden z ugnotów znalazł go, wystającego pośród mechanicznych śmieci. Zapewne po wcześniejszej rozmowie z Luke'em zorientował się natychmiastowo, co to dokładnie jest, lecz nie wiadomo, czy miał zamiar zwrócić go prawowitemu właścicielowi, gdyż w tym samym czasie Luke i Lando uratowali Leję i natychmiastowo opuścili miasto. Co z nim zrobił później? Najprawdopodobniej do Cloud City przybyła Maz Kanata, która upodobała sobie zbieranie artefaktów sprzed lat, a poprzez jej wrażliwość na moc i znajomość historii od razu zorientowała się, do kogo należał owy miecz świetlny i kupiła go od górników z Bespina za pokaźną sumkę kredytów. Na ten moment są to jedynie domysły moje i fanów, lecz myślę, że i ta tajemnica również kiedyś zostanie ujawniona i wypełni nam ona tą wielką, trzydziestoletnią fabularną dziurę. Na zakończenie chcę jeszcze powiedzieć, że szósty zeszyt komiksu, który zostanie wydany dwudziestego siódmego maja, prezentuje na okładce Luke'a z żółtym mieczem świetlnym. Na pewno po wydaniu komiksu od razu się za niego zabiorę i odkryję, skąd przyszły mistrz Jedi go wziął. A wy, drodzy widzowie, jeżeli chcecie, bym opowiedział więcej historii z kart komiksów, czy to przyszłych, czy już wydanych wcześniej, piszcie w komentarzach. A na ten czas trzymajcie się i niech moc będzie z wami.